Także resztę poszło, mają obowiązki inne.
Jest jeszcze ktoś do uściśnięcia dłoni?
To jest pierwsze miejsce z juniorów. Drugie miejsce, drugie miejsce Górkiewicz Mateusz, sto dwadzieścia punktów. Blisko Michalika mieszka, ćwiczy. Trzecie miejsce wynikiem sto dziesięć punktów Bufalt Mateusz. Dwa Mateusze będą jutro na scenie. Brawo.
Musisz przejść przez uściski dłoni.
E, dobra, moje później.
Nie ma tak łatwo.
Zacznę od pań. Pierwsze miejsce, wynik sto dziesięć punktów, tysiąc sto, przepraszam, tysiąc sto, Biolik Katarzyna. Brawa, brawa. No, stara, stara wędkarka. Ona i w juniorach wyniki miała, no teraz już ma wiek. Także drugie miejsce, te same nazwisko, tylko Aneta. trzysta sześćdziesiąt punktów, to jest mama.
Taka mama, taka córka.
No nie, tu cała rodzina jest, ojciec, ojciec, ojciec również jest. I trzecie miejsce, Gajdewska Agnieszka, trzysta dziesięć punktów. Serdecznie witam. I gratuluję. Seniorów. Pierwsze miejsce, tysiąc sześćset dwadzieścia punktów, Bielucha Adam. Witam i zapraszam. Drugie miejsce, Bialucha. No przepraszam, to musimy poprawić, bo to muszę tak podać, to pójdzie do prasy, yy, internetu, czy tam. Drugie miejsce, wynik tysiąc pięćset punktów, Bufal Sebastian. Witam. I, i trzecie miejsce, tak, to był syn. E, więc tu trofea, trofea rodzinne. I trzecie miejsce, tysiąc czterysta trzydzieści punktów, Kurcyk Piotr. Także serdecznie Wam dziękuję za obecność przede wszystkim, liczną obecność tutaj na łowisku. Uczcimy to zdjęciem. Parę słów jeszcze powie Wam do Was starosta i kto jeszcze, kto jeszcze tam będzie chciał. Pani przewodnicząca również umie mówić do mikrofonu.
No już nie powiem, nie powiem, nie powiem o trzecim staroście e, Jurku Mantaju, który stoi z mojej prawej strony, też mówi, lubi i umie mówić do mikrofonu.
Najbardziej ciekawie.
Także, także no jest to pierwszy, ale nie ostatni raz. Także serdecznie, serdecznie dziękuję wszystkim i żeby nie przedłużać, e, oddaję głos e, panu staroście.
Dziękuję bardzo. Janek oczywiście jak zwykle przesadza. Ja w imieniu pani przewodniczącej, Jurka Mantaja, mojego zastępcy, to jest ten, ten starszy człowiek, siwy. <laughs> Proszę do niego mówić panie starosto, bo to ma też taki tytuł mu przysługuje. I w imieniu, myślę, radnego e, gratuluję wszystkim zwycięzcom. To oczywiście są zawody z okazji Dni Imielina, tak jak Janek powiedział, uroczyste wręczenie jutro nastąpi na scenie. Ja natomiast w imieniu władz e, samorządowych powiatu zapraszam również wszystkich mieszkańców Imielina, państwa również wszystkich wędkarzy. Jutro po raz pierwszy odbędą się w Imielinie wojewódzkie, wojewódzki przegląd orkiestr dętych strażackich. To jest fantastyczna impreza, po raz pierwszy ją robimy. Jest ona robiona w ramach Dni Imielina. O godzinie dwunastej pod strażnicą jest uroczyste, jak się to mówi, prezentacja strażnicy, zwiedzanie strażnicy. Sam jestem strażakiem, więc jutro będę w mundurze strażackim, wersja galowa, wyjściowa, letnia, z pagonami, także dziewczyny, drżyjcie. <laughs> No i o godzinie dwunastej piętnaście formowanie szyków, o godzinie dwunastej trzydzieści orkiestry startują spod strażnicy, idą tu na boisko w odstępach co dziesięć minut przez miasto. Orkiestr nie ma dużo, są tylko cztery, a od godziny trzynastej każda orkiestra ma do zagrania cztery utwory, czyli w sumie dwadzieścia minut. Najciekawsze jest to, że są to orkiestry młodzieżowe, czyli nie tylko młodzieżowe, ale dużo jest młodych muzyków. Orkiestra z Siewierza ma pięćdziesięciu muzyków i to jest wszystko młodzież, wszystko należy do Straży Pożarnej również. Także fantastyczna impreza, zapraszam w imieniu współorganizatorów, bo w tym aspekcie my jesteśmy jako powiat również współorganiza- współorganizatorami. Jeszcze raz e, gratuluję zwycięzcom, dziękuję Jankowi za zaproszenie, tu się czuję zawsze doskonale. Tu zawsze tradycyjnie jest golonko, tradycyjnie jest e, i ryba e, przede wszystkim, bo jak słuchałem, ja już się na tym znam, no tysiąc trzysta to jest kilo trzysta, nie? To, to nie ma tak dużo, ale, ale e, zawsze jest. Gratuluję tego, tego wigoru, tego za, zacięcia i jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy za zaproszenie. Jest nam niezmiernie miło, że możemy wspólnie z Państwem również świętować Dni Imielina. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie starosto, dziękuję tutaj wszystkim. E, ja jeszcze chciałem, bo już więcej nie będę do tego bakielitu mówił, e, podziękować to, co żeśmy mieli na stołach i po prostu jedli, to po prostu mój zastępca Heniek Pastuszka tym wszystkim się zajął. I za to mu gorące brawa, bo naprawdę włożył dużo trudu, żeby to było dopasowane. No i serca również. Także serdecznie dziękuję. I jeszcze parę słów tutaj Jerzy.
Drodzy Państwo, oczywiście przede wszystkim chciałem podziękować i pogratulować wszystkim, którzy wzięli udział w dzisiejszym, jakby to nazwać, nie wiem jak nazwać, turniej, zawody, czy, czy, czy nigdy, to znaczy tak, może inaczej. W życiu nie trzymałem wędki w ręce, od tego trzeba zacząć. No, nie znam się na tym w ogóle, w ogóle. Ale powiem taki dowcip. Pewna y, pani w biurze tak z koleżanką mówi, słuchaj, chciałaby kupić mojemu chopu na urodziny jakiś gieszynk i no nie wiem, co by mu tu kupić. No a co on lubi? Pan no wiesz, ja nie wiem, co on lubi, w każdym razie zawsze w piątek już po szychcie wyjeżdża na ryby, nie? Nie ma go piątek, sobota, niedziela, wieczór, przyjeżdża, nie? I, i chyto ryby, kaś tam z kolegami, nie? Kaś tam z kolegami chyto ryby, nie? No a ona go, no, a, no i to co ty z tymi rybami robisz? No nie, bo jeszcze żadnej ryby w życiu nie przywiózł pan, on pan, że on to puszcza nazad i tak dalej, nie? I no to co by mu tu kupić? No chłopie, no tak gadałem, wiesz co, no kup mu kołowrotek, a co to jest kołowrotek? No koło, to jest taki koło, on będzie wiedział, o co chodzi, kołowrotek do, do wędki, no ale to, to może już chyba mu. No może mu, ale wiesz, teraz są coraz to nowsze, coraz to lepsze takie, nie, kup mu kołowrotek, nie? To w końcu kupiła mu ten kołowrotek, nie? No i w końcu op, z tych rybów przyjechał, nie? To go do, a cześć kochanie, wróciłeś z rybką tu, tak i się namęczył tam przy tym chytaniu, nie? I to, no i go do, no ja ci tu kupiła prezent, nie? Otwiera ta biksa, a co to jest? No, no, no kołowrotek, ale kołowrotek, a co to jest takiego? Dziękuję.
Resztę, resztę możecie się do, domyśleć, ale, ale Jurek, tutaj akurat wszyscy to są wędkarze, nie? Ala wędkarze, jak jadą na ryby, to nie jeżdżą na co inne. Także, także jest, jest to, no chociaż w stu procentach to za siebie nie jest pewny, ale, ale, ale uważam, że, że tak to jest. No ale to również musiało mieć fakt, jeżeli jest żart taki czy kawał. Także dziękuję, Jureczku.
Pani Aniu, nic. No, starosta powiedział wszystko. Ja również dziękuję władzom powiatu, bo są tutaj. Podziękowałem już burmistrzowi, dziękuję w tej chwili radnemu Darkowi. Także dziękuję, zapraszam. We wrześniu będzie puchar, puchar tego pana tutaj, którego znacie z lewej strony, starosty, więc również was mile będę widział tutaj na łowisku. Ślicznie dziękuję i proszę się tutaj gościć. Możecie się gościć, siedzieć do wieczora. Imielin jest gościnny. Dziękuję.